Robię wielki powrót na YouTube'a! Tam, tam, pampary. Dobra, tak serio to od nowa. Wracam do sieci z moim wielkim planem robienia kanału, który no wyszedł jak wyszedł. W sensie no teoretycznie jest, działa, praktycznie troszeczkę stanął, ale to ze względu na to, że ubzdurałam sobie, że filmy muszą być, wiecie, długie, żeby to miało sens, żeby ona szła na YouTube'a. No i muszą być w tę stronę, nie? Teraz nagrywam tak po prostu, bo stwierdziłam, że nie będę robić samych wielkich, długich filmów, których w sumie i tak prawie nikt nie ma czasu oglądać. Może jak już będę wielce sławna i wiecie, <laughs> może będę sławna, nie? Dobra, nieważne. Robię je dla frajdy, także pomyślałam sobie, że wrócę do nagrywania, ale będę nagrywała takie dosłownie malutkie filmiki, które się skupiają na jednej rzeczy, którą akurat robię, bo chciałabym się tym chwalić i naprawdę brakuje mi ostatnio motywacji, żeby robić dalej. Jak nie pokazuję tego nikomu, to biednych znajomych męczę, <laughs> wysyłam im milion zdjęć. Także chciałam Wam powiedzieć, że wrócę sobie z takimi krótszymi filmikami, żebym czuła, że coś robię, żeby mi się bardziej chciało. A zacznę od tego, że ostatni film był chyba jeszcze taki działkowy z drukami z klasycznej drukarki, czyli tej 3D takiej, wiecie, na plastik, a potem jakieś tam zdjęcia. A teraz w międzyczasie, no trochę czasu minęło, bo w sumie koło roku, kupiłam sobie drukarkę żywiczną i na żywicę. To jest coś, o czym marzyłam już dość dawno, ale cały czas mi się wydawało, że będzie ona taka, wiecie, śmierdząca, że ta żywica jest toksyczna, że śmierdzi okropnie na cały dom, że nie da się przy niej wytrzymać, trzeba mieć wentylację, trzeba mieć nie wiadomo co. Okazało się, że w sumie to no trochę śmierdzi faktycznie, no nie powinno się przy tym spać. Nie powinno się mieć tego w jednym pokoju i siedzieć przy niej cały czas, ale ogólnie ta drukarka wcale nie jest aż taka problematyczna, bo jeżeli mamy dobrą drukarkę, mamy dobrą żywicę, ja teraz kupuję tylko Anycubic, mam drukarkę Halot R6, zaraz Wam ją pokażę, no to ta żywica tak naprawdę czuć ją głównie przy zdejmowaniu kopuły, bo ona jest zamykana, a tak sama z siebie to tak naprawdę nie śmierdzi jakoś mocno. Jeżeli ktoś nie ma doświadczenia w ogóle z takimi mocnymi zapachami, to może będzie mu to trochę przeszkadzało, ale ogólnie to wydaje mi się, że naprawdę nie jest jakoś strasznie. Także jeżeli ona sobie stoi w pracowni i tak no nie chodzi cały czas, chodzi kiedy ja sobie coś tam wymyślę albo ktoś mnie coś poprosi, no to naprawdę nie jest to jakiś problem, żeby mieć ją sobie tak po prostu w domu. Także teraz mam tą drukarkę, a filmik nagrywam po pierwsze po to, żeby pokazać Wam, jak ona wygląda, czyli teraz Wam pokażę, jak ona wygląda, ile miejsca zajmuje, bo naprawdę mało. To jest właśnie drukareczka, jeszcze w folii, bo i tak będzie wiecznie brudna, więc po co ją otwierać. Tu się teraz Pokemony drukują. Tu widać właśnie podpory. Podpory potem się usuwa. Po usunięciu trafiają one tutaj, czyli do takiej maszyny, która imituje promienie UV, żeby te figureczki się zrobiły takie twarde, twarde, bo żywica po wyjęciu jest jeszcze dość plastyczna, ale najpierw trzeba wrzucić do tego pojemniczka z alkoholem i izopropanolem. Ten alkohol wypłukuje resztki żywicy, wstawia się go tutaj, to się potem kręci w środku, także jest ładnie wypłukane. Po wyschnięciu wstawia się tu. No oczywiście po usunięciu tych. Także skomplikowane super to nie jest, no ale trochę tych sprzętów trzeba mieć. No i potem wychodzą takie różne cuda, nie? Moje skrzydełko, które wydrukowałam dwa razy prawe, czemu nie?
Także to jest jakby całe miejsce pracowni. Tych stołów, tych blatów na wydrukowanie Falin właśnie było około 6-7, bo raz mi się zepsuło. Tak ogólnie podstawowo miało być 6, wyszło 7. Około 65, nawet ponad godzin druku. A druga część filmu to jest to, co z niej wyszło. A wyszło z niej już tak naprawdę sporo rzeczy, które mogłam pokazać. A zacznę od tego, co zrobiłam na samym końcu, czyli właściwie teraz. A jest to Falin z animca, a właściwie z mangi Delicious Dungeon. No generalnie tam lochy i smakowitości, czyli seria o jedzeniu potworów z lochów, więc sama seria jest świetna. A to jest chimera z tej serii. Jest naprawdę spora. Generalnie chciałam ją kupić, ale zobaczyłam, że kosztuje 1400 zł. Ja rozumiem, że figurki są drogie. No po prostu są. Tak to jest. To jest drogie hobby w większości. One kosztują co najmniej 400 w górę, takie ciekawsze. Ale 1400 za naprawdę niewiele większą niż ta, gdzie ona nie ma jakichś, no wiecie, no jakiegoś nie wiadomo jakiego detailingu, uważam, że to jest przeginka, więc po prostu ją sobie zrobiłam. Twarz była okropna, bo jest maleńka, porównajcie sobie do mojego palca. Jest trochę brudny, bo w ziemi, ale dobra. Więc jest malutka, żałowałam, że nie mam lupy, ale jakoś się udało kredką do brwi. No i generalnie naprawdę te detale, całe detale tego smoka, jestem z nich bardzo, bardzo, bardzo dumna. Z tego malowania. Drukowana była na naprawdę wiele elementów, składana. Tutaj łączona żywicą i tak widać trochę te łączenia, no ale nie są one jakieś strasznie rzucające się w oczy i na 100% się nie rozpadnie. Czyli właśnie takie rzeczy można tworzyć, mając w domu drukarkę żywiczną. Oczywiście trzeba mieć masę czasu, cierpliwości, a zazwyczaj nie mamy ani tego, ani tego, ale jakoś trzeba przez to przebrnąć. Więc to jest po prostu sztos. Może ją wystawię na sprzedaż, może nie. Prawdopodobnie będę sobie chciała trochę hajsów odzyskać, ale nawet jeżeli to zrobię, to będę chciała wydrukować sobie drugą albo wydrukować drugą na sprzedaż, a tą zostawić. Zobaczymy. No, także teraz zaraz wskoczą Wam fotki Falin. No i może pokażę Wam drugą rzecz, która w sumie i tak już wskoczyła, przynajmniej na moją... Która już wskoczyła przynajmniej na moją stronę na Facebooku. A dokładnie jest to pierwsza figurka, którą zrobiłam z żywicy. Jak to ja uparłam się, że będzie, wiecie, ciekawsza, duża. No i uwielbiam Harley Quinn, więc tam zresztą stoi o to są same Harleyki praktycznie. A dokładnie jest to pierwsza figurka, którą zrobiłam z żywicy.
Ja też jestem z niej bardzo dumna. Oczywiście cała jest ręcznie malowana. Ta główka jest już sporo, sporo większa od tamtej, ale i tak nie jest duża. Ja nie mam doświadczenia w malowaniu figurek takich, wiecie, akcji, także jeszcze się nauczę. Przyda mi się nawet trochę rad, bo to jest naprawdę trudna sztuka, ale jak na razie wydaje mi się, że jak na takiego żółtodzioba, który maluje sobie jako samouk, wyszło naprawdę nieźle. Także jej foteczki też zaraz Wam wrzucę. Jaram się. A na razie to będzie wszystko. Tak jak mówiłam, to będą takie krótsze odcineczki. Zobaczymy, czy będą one w poziomie, czy w pionie. Chciałabym, żeby dało się wrzucić je też na Face'a, czy coś takiego, wiecie. Ala taki shorcik na YouTube. Wiem, że są chyba do minuty. No ale co, 5-minutowy film, a 20? Wydaje mi się, że na YouTube'a zwykle wskakują takie, no, 15-20. Więc takie króciutkie będę sobie wrzucać. Na co wpadnę, to zrobię. Teraz mam sporo druków do pomalowania i będę Wam pokazywać, jak już je zrobiłam i pomalowałam, z czego są. No i takie tam. Zapraszam na kolejny film.